Dzień dobry, pogoda za oknem bardzo ładna, ale redoksy z chromem same się nie zrobią, dlatego zapraszamy na dzisiejszy odcinek Chemików pod muszką. Redoksy z chromem. Do zobaczenia. Chrom jest metalem, który leży w szóstej grupie oraz czwartym okresie. Przyjmuje on stopnie utlenienia dwa, trzy oraz sześć. W naszej próbówce znajduje się siarczan sześć chromu trzy. Pierwszym etapem reakcji będzie dodanie zasady sodowej i co możemy zaobserwować? Wytrącony się osad, którym to osadem będzie wodorotlenek chromu, który od razu przereaguje i przejdzie w związek kompleksowy. Także przechodzimy do reakcji i po zakończeniu pierwszego etapu naszej reakcji zobaczymy ciemnozielone zabarwienie. Widzimy zielone zabarwienie roztworu. I tak, następnym etapem naszej reakcji będzie dodanie do naszej próbówki, do naszego roztworu nadtlenku wodoru. I co należy zaobserwować? Że zajdzie tutaj reakcja utlenienia oraz redukcji. Naszym utleniaczem będzie nadtlenek wodoru, a jony chromu na trzecim stopniu utlenienia utlenią się i powstaną nam jony chromu na szóstym stopniu utlenienia. I co należy zaobserwować, że jony chromu na, na szóstym stopniu utlenienia mogą przyjmować różną barwę. Może być to barwa pomarańczowa albo żółta. To, to wszystko zależy od środowiska, jakie panuje w naszej próbówce. Dlatego będę tutaj musiał balansować kwasem siarkowym oraz wodorotlenkiem sodu, czyli odczynem kwasowym oraz zasadowym, żeby, żebyście mogli zobaczyć właśnie zabarwienia naszego roztworu. Czyli tak, teraz dodajemy nadtlenku wodoru. I właśnie tak jak powiedziałem, ciężko ocenić, ale teraz y, nasz roztwór przyjął zabarwienie pomarańczowe. Y, I y, następnie, y, żeby powstało nam żółte zabarwienie, dodam zasady sodowej i zobaczymy rezultaty reakcji. Jeszcze troszkę, bo nadal jest pomarańczowy. Będę dodawał zasady sodowej, dopóki nie powstanie nam żółte zabarwienie. Teraz pomogę sobie i pomieszam. I możemy zauważyć żółte zabarwienie.
Pięknie widać żółty kolor. Podsumowując, chrom przybiera zabarwienie niebiesko-zielone na trzecim stopniu utlenienia oraz pomarańczowe, pomarańczowe lub żółte na szóstym stopniu utlenienia. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na następny odcinek. Do usłyszenia.
I chase your love around a figure eight. I need you more than I can take. You promised forever.